Dzisiaj taką zrobimy sobie wymianę karmy papugom, które sobie siedzą wszystkie. I tu już wysypałem im wcześniej ten zboże, co wyżarę tutaj na ziemię. Że sobie później przepiórki wybiorą, tak jak teraz wybierają na przykład. I zmienimy im wodę. A, powoli, powoli. Tutaj tylko widzę, że jest ładna karma w miarę. To ja tutaj co z wierzchu jest, aby przerzucę. O, nasrała mi rękę. Gdzie tylko jedna? Gdzie tylko jaka? O. I dobra. I tak krzyżo to wezmę im powieszę. Póki to szybciej wyjedzą. A tym założę nowe, dobra. I teraz jeszcze pójdę wodę im zmienię. Tutaj po, po, po przepiórkom. I w tym, i w tym. I widzimy się zaraz, jak zmienię wodę. Dobra. Wodę naszykowałem. To im tutaj włożę. Duża jest miseczka taka bardziej, żeby się papugi mogły... Papugi mogły się wykąpać albo się napić. A tu jest misecz, w miseczce małej dla przepiórek. Już taka woda, żeby mogły pić. Ale szczerze, jak jest tutaj czysta, to one piją i z tego, i z tego. Dobra, a teraz to. No. O, połamało się. Dobra. Karma dla papug. Dobra, muszę otworzyć, bo to są witaminy do piór. Nie, po prostu witaminy jakieś. Jak to teraz otworzyć jedną ręką? Dobra, widzimy się za chwilę, tylko otworzę sobie ten, ten pojemnik. Dobra, otworzyłem coś mi z tą, tą. Tylko że wyszły takie małe komplikacje, że się trochę to zepsuło. To to sypię sobie tu. O. I sobie to po prostu wymieszam. Wymieszałem. I dobra, teraz mieszanki. Tak sypię. O, styl tak większy ten, żeby było na dłużej. O, jeden. I tutaj drugi dla przepiórek. Przecież przepiórki z tego prawie że wcale nie jedzą, bo wybierają z podłogi. Ale kładę im, aby nie, nie były głodne. Że jak się co kiedy stanie, że coś... Nie, nie wiem, że coś się stanie, tylko że... Po prostu, żeby nie brakowało im jedzenia i... O, i tutaj im położę. Żeby nie były głodne po prostu. Dobra. I teraz tu jeszcze, teraz to sobie zamkniemy.
I to otworzę kolby. To chyba dam radę jedną ręką, więc... Dam, dam radę. O. Dobra, jakie tutaj są? Jakieś owoce, jajko i biszkopt. To chyba biszkopt. Albo owoce im damy, owocki. Niech zjedzą sobie owocki. A z jajkiem to co to jest? Może jakieś jajko gotowane? Co dane jest? A ciulko. No i biszkopt. Tutaj no, kawałki biszkopta są. Tutaj owocki to... Dobra. Teraz nie wiem, czy to otworzę. O, tutaj zostało patyczek już po starych kolbach. Dobra, widzimy się po chwili, jak założę już to to. Jak to założę, to się widzimy. Dobra, już założyłem. I tutaj co tutaj zostaje, to wsypuję do pojemnika. Oj, wystraszyły się trochę. No i dobra, to sobie zamkniemy. Jedną ręką trochę ciężko to pozamykać. Dobra, o. Zamknięte, ten pojemnik wynieść. To rzucę sobie tu, to do spalenia. I już. Tam wodę mają czystą, więc im nie zmieniam. Tu w budce, jak nic nie było, tak nic nie ma. Ale ta samiczka jest młoda, więc z niej jeszcze nic być nie mo- może nie być. Dopiero w następnym roku, jakby jest starsza, jak stanęło to na tym. Przepiórki sobie łażą, wszystko ładnie, elegancko. Tu pod okno są postawione, żeby miały widniej, żeby miały widoki na dwór. O, i tak. Siedzą sobie teraz na razie. Zobaczymy jeszcze, że dam radę tutaj telefon położyć. Chyba nie za bardzo. Nie, nie za bardzo. Nie za bardzo, nie dam rady postawić.
Szczerze polecam ludziom, którzy mają papugi, włożyć sobie na dół klatki przepiórki, nawet chińskie, to są malutkie przepiórki, ale szczerze jak mają w domu ludzie, to szczerze to jest naprawdę dobre, bo przynajmniej nie marnuje się karma. Przepiórki nie są wymagające. No i tyle chyba. Dostały jeść. Przepiórki co na dole latają. I szczerze to jest fajne właśnie, a na woliery lepiej takie jakieś japońskie, japonki czy coś wziąć. Bo szczerze to jest fajne, papugi, te przepiórki są takie bardzo wymagające tylko na zimę. Muszą mieć ciepło i żeby ich nie przewiało, bo wtedy jaja ich nie będą znosiły. A tak to jeszcze jajka później dają, to jeszcze można sprzedawać, jak się rozmnożą. Chińskie same na jajkach mogą siedzieć, więc ja to mam plany na następny rok je gdzieś włożyć do klatki, żeby samiczka siadła sama na jajkach, więc jeszcze zobaczymy. No i to było na tyle. Dzięki za oglądanie, do następnego. No i cześć chyba. No, papuszka sobie teraz je.